Siemano, z tej strony Star. O, what the fuck, jakiś gościu mnie podrywa. Lol, wypierdalać. Okej, a to jest pierwszy odcinek z serii Diax PvP. Sorry, ale mi się fraps zepsuł, więc muszę walonym telefonem nagrywać. Mój kamerzysta oszala. <laughs> Uwaga! Mój kamerzysta oszalał. Ja nie mogę bez ruchu! Mój kamerzysta został hajny, zatrzymujemy film! Jesteśmy po przerwie, bo mój kamerzysta oszalał. Przywitaj się i ogarnij się. Przywitaj się.
Dzisiaj będę.
Dobra, przepraszam za niego. Ale to nie wiem. To muszę nagrywać tym czymś i mi zasłania, ale ja muszę leżeć, jak gram. Sorry za złą hajnę, ale... Sorry naprawdę za tą hajnę i że widać mój zwalony ekran komputerowy. <laughs> Kurde, nie! Cięcie! Jesteśmy po przerwie, bo oszalał trochę. No! Cięcie, kurde, jaram się. Cięcie, cięcie!
Już.
Jesteśmy po przerwie kolejnej.